Witam Was na kanale Mad Bomberz. Dzisiaj skręcimy dla Was kilka filmików. Zaczynamy od legend neutralnych. To będzie pierwszy filmik. Później pójdą legendy klasowe i ich przydatności na arenę. Wiem, że mój głos część Was dosyć mocno irytuje, dlatego oddaję mikrofon Diabłowi.
Siemacie wszyscy. <clears throat> Zaczynamy od Deathwinga. Na arenie <clears throat> jest to taki pik, który może w zasadzie w chyba najgorszej już możliwej sytuacji nas wyciągnąć z kłopotów, ale no ja osobiście nie polecam. Jeżeli to ma być ostatni ratunek, to chyba tak to ma wyglądać, ale wolałbym legendy, które pozwalają przejść do przodu już dużo wcześniej. Okej. Następna jest Ysera. No to jedna z najmocniejszych legend na arenie rzeczywiście. Tutaj no, ciężko się czepić tej karty po prostu. <clears throat> Statystyki ma genialne i karty, które dociąga, no większość z nich jest po prostu bardzo silna. Dodatkowe karty co tura z takim problemem w stole to jest zawsze przyjemna sprawa. Także Yserę bym wziął na pewno nad Deathwingiem, jeżeli miałbym już tutaj porównywać na tym etapie. Onyxia to jest smok, który genialnie działa w szamanie, tak jak to sobie zdążyłem przetestować. Ze względu na wszystkie możliwe buffy, totemy i tak dalej, które pozwolą spompować te whelpy, które wstawia Onyxia. No i cały stół buduje od razu, tak? Jest bardzo, bardzo silna. No Nozdormu to szkoda czasu, no on w zasadzie nie wnosi nic oprócz tego, że jest wielkim 8-8 panem. Malygos, no nie wiem, nie wyobrażam sobie, żeby pod niego cały deck budować na arenie, bo to może druid z tego skorzystać, może Warlock ma karty, gdzie ten Malygos rzeczywiście wchodzi w stół i od razu wali <clears throat> większe obrażenia ze speli. No ale to też nie to, czego szukamy. Co innego, Alexstrasza. No, ja uwielbiam ją, po prostu uwielbiam. Jest wielkim smokiem, który albo nas wyleczy, jak już jest źle, albo postawi no, nową poprzeczkę, jeżeli chodzi o tempo wyścigu dla przeciwnika. Aczkolwiek, no, chyba w porównaniu z Yserą, to Ysera wygrywa tutaj jakościowo.
Znaczy powiedz o plusie Izery, że to jest na przykład karta w momencie grając z Priestem, która nie jest łatwą.
Tak, Tomek ma rację, oczywiście. Alexstrasza jest 8-8, Ysera jest 4-12, czyli to 4 jest kluczowe w pojedynku z Priestem, bo Priest ma removale na więcej niż 4 albo mniej niż 4, ale to pewnie część z Was już dawno wie.
Okej. Ragnaros jest genialny, to jest podobny poziom jak Izera. Wchodzi w stół i już działa. Jeszcze nie trzeba poczekać z nim całej tury. Od razu wali. Fantastyczny. Poza tym kosztuje 8, a nie 9, co jest dość kluczowe, bo tam za 2 więcej w 10. turze możemy coś dograć, a nie za 1, nie? No, jak już nic ciekawszego się nie znajdzie, to niech będzie Gruul, ale ja nie jestem fanem. On potrafi być tylko duży i nic więcej. Jak wchodzi, to jeszcze nic nie prezentuje. W ogóle jestem fanem, jeżeli to ma być legenda, mam za nią dużo zapłacić, to oprócz tego, że duży, to jeszcze od razu ma jakiś impact, jak wchodzi w stół. W tej samej turze, nie?
Powiedz, Kuba, o jednej sytuacji, znaczy ważnej sytuacji, że legendy są bardzo ważne, ale są to legendy są przede wszystkim sytuacyjne.
Okej.
Można stworzyć deck na arenie bez legend.
Nie no, oczywiście, że można bez legend tworzyć, ale jeżeli już jakaś się trafi, to chociaż fajnie by było wiedzieć, która będzie idealna, nie? Tutaj, <clears throat> jak zwykle, ja jestem fanem tego, żeby to nie była idealnie najmocniejsza karta z trzech wybrana, to znaczy fajnie jakby była, ale najważniejsze, żeby to była karta, która będzie miała synergię z resztą naszej talii, współgrała, nie? Współpracowała. I tutaj <clears throat> kolejna to jest Baron Geddon. No, nieprzypadkowo to w tych wysokich rankach w konstruowanych taliach znajduje się właśnie Baron Geddon, ponieważ Warriora, w którym on występuje, brakuje takich właśnie możliwości, jak zadaj wszystkim obrażenia, nie? Jest Whirlwind, który zadaje po jednym, ale to jest kolejna możliwość, to zadaje dwa i no, jakoś nadrabia tą bolączkę Warriora, nie?
No tak, przecież skupiamy się pod kątem areny, bo
<clears throat> Natomiast, no ale do tego zmierzam właśnie, pod kątem areny, jeżeli nie mamy nic, co zadaje obrażenia AOE tak zwane, nie? Po wielu stworkach, wszystkich albo tylko przeciwnika, no to Barona trzeba wziąć mocno pod uwagę, no bo talia bez takich możliwości jest po prostu dwa razy słabsza niż każda inna. Okej. Trochę tańsze legendy tym razem.
okej.
Ja tu nie będę może przy każdej jakoś bardzo długo mówił, bo to nie ma takiej potrzeby. Cairne Bloodhoof jest, jeżeli chodzi o te szóstkowe legendy, no, mi się wydaje na arenie najmocniejszy. No, możemy dyskutować, czy Cairne, czy Sylvanas, ale przy całej reszcie jest na pewno najmocniejszy. To są dwa Yeti po prostu. No. Illidan jest potrzebny również u szamana, tak bardziej niż u innych klas, ponieważ o to chodzi, żeby walnąć tych stworków więcej w stół jak najszybciej i je zbufować, podpalić tym, tym, tym. No, ewentualnie druida, bo on też ma takie możliwości. Szamana chyba przede wszystkim. <clears throat>
No u innych klas raczej niespecjalnie się sprawdza.
No, za 6-7-5 nie ma tragedii, ale no,
Ale boli ta piątka z tym.
Chyba wolę po prostu zwykłego, najzwyklejszego w świecie ogra 6 tutaj z przodu ma 6, 7 potem, nie? No to jedna z tych kart, których nawet nie chcę się omawiać. Jego wynalazki są właśnie tak niesamowite, że ja im dziękuję. No, Czarny Rycerz na arenie jest znacznie lepszą kartą, mi się wydaje, niż Constructed, ponieważ dużo częściej można znaleźć stronnika z prowokacją przeciwników. Dlatego jest godzien uwagi. No niemniej Cairn Bloodhoof na pewno jest lepszy. Okej. Bestia. Miałem tak agresywne talie, że potrzebowałem z tych trzech legend, które były do wyboru, właśnie bestii. Ale to synergia po prostu podyktowała wybór, nie sama jakość kart, bo za 6, 9, 7 wiadomo, że dużo, ale chyba są po prostu silniejsze legendy.
Znaczy ja co do bestii dopowiem tylko jedną kwestię. Ja bardzo często areny gram Hunterem i nie jest to karta, którą nawet Hunterem bym jakoś specjalnie pikował, bo i częściej mam lepsze legendy do wyboru, chociażby Kay.
Tak, przed nerfem była wersja Spuść Psy, która dawała bestii szarżę, teraz już tego nie ma, więc jest dwa razy gorszą legendą automatycznie, nie? Okej. Piątki. Kapitan Zielonoskórych. No jeżeli mamy już nawalone bronią tego Warriora, którego sobie składamy na arenę, czy nie wiem ile mieczy u Paladyna, jeżeli mamy jakąś taką konstrukcję, to czemu nie, ale myślę, że od 4 sztuk już wydraftowanych dopiero zaczynam o nim myśleć jako o poważnej karcie, która ulepszy moją talię, nie? Jeżeli chodzi o synergię. Także jakość tej legendy jest średnia w porównaniu oczywiście. I tutaj jest największy szlem z wszystkich szlemów, bo on niszczy broń i dobiera karty. Czyli ja w ogóle nie jestem fanem szlemu jakoś niezmiernie. Ale jeżeli będziemy mieli, nie wiem, co do wyboru, <clears throat> no dwie bardzo słabe legendy, jakieś inne, można wziąć pod uwagę Harrisona Jonesa. Tylko to musi być talia tak naprawdę, która bardzo cierpi przeciwko klasom z bronią, nie wiem. Mag na pewno mógłby spojrzeć na Harrisona Jonesa dużo inaczej niż jakiś inny warrior, nie? Okej. <clears throat> O, elitarny taureński champion. To <laughs> teraz to jest już karta przypisana bezpośrednio do maga po <laughs> ostatnim turnieju ESL. Ale już tak poważnie, to no, na arenie szczególnie jest godny uwagi. Karta daje niestety i przeciwnikowi, i właścicielowi, to jest poważny defekt, ale już za samo 5-5-5 to nie ma tragedii, już widziałem gorsze historie. Uznajmy, że to jest średnia legenda, powiedzmy. Okej, następna. Pam, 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 Leroy Jenkins. No to
No, jedna z najlepszych legend.
tak, to generalnie w Constructed na pewno, na arenach myślę, że nie mniej. Ja wolę duże smoki, ale jak mam do wyboru mniejsze stworzonka, to Leroy Jenkins jest świetnym stworzonkiem, po prostu kończy gry. Ale coś mi się wydaje, że zapomnieliśmy tutaj, właśnie sobie przypomniałem sam o jednej karcie. O właśnie, jeszcze jest Wyżer. I tutaj to jest kolejna karta do talii typu Shaman Druid. Robi chłopaków z prowokacją. No nic piękniejszego. Ja uwielbiam go na arenie, jest genialny. Jest pierwszym celem wszystkich remowali zawsze. <clears throat> Bo jest tak dobry. Nawet w talii, która niekoniecznie potrzebuje 150 panów z prowokacją, to zawsze zatrzyma i pozwoli kontrolę nad stołem jakoś tam zaprowadzić.
Chyba o Sylwanii nie mówiłeś.
A rzeczywiście jeszcze Sylwana. No, wspomniałem przy okazji Cairne Bloodhoofa, bo tutaj to jest taki spór odwieczny, czy ona jest lepsza, czy Cairne Bloodhoof. Najlepiej mieć obie. <clears throat> Ale no, co jak co, no do niej jeszcze troszkę jest potrzebne, żeby ona działała. To samo jej występowanie na stole to jeszcze nie wszystko. Warlock ma takie możliwości, żeby ją poświęcić na przykład, nie? Dlatego do Warlocka na pewno będzie lepiej pasowała. <clears throat> Przepraszam, niż do innych klas. <clears throat> Natomiast Cairne nie wymaga nic. On wchodzi i już jest, już działa. Dobra, czy o czymś jeszcze zapomniałem? <laughs> Tu jest ok. Był Leroy. King Mukla. <laughs> No nie polecam, na arenie nie polecam. <clears throat> Jest kilka constructed pomysłów z tym panem, ale no on nie jest na arenę. No ten pan po zmianie tekstu też już się nie nadaje do niczego. Jest zbyt losowy po prostu. Także unikajcie.
Dobra. No reszta to już formalność. No, granie Mełko Gromiło też wydaje mi się trochę fantazją, bo możemy, oddając turę przeciwnikowi trzecią, już ją przegrać, nie wiem, z magiem, czy z jakimś tam ustawionym, nie wiem,
Znaczy ja powiem tak, to jest karta dla sadomasochistów zdecydowanie.
druidem. Ta. To jest fan karta, no umówmy się. Jak chcecie te arenki naprawdę na poważnym poziomie jakoś rozgrywać, no to Mełko to nie to. Ja prywatnie bardzo nie lubię Nata Pagel, zwłaszcza że tutaj tekst się zmienił na dużo gorzej. <clears throat> I nie polecam, ale znam fanów. Nie winię nikogo, że go właśnie wybierze, nie?
Znaczy jest to karta, która bardzo dobrze się sprawdza na arenie, przynajmniej przy dwóch klasach. Szaman oraz Łotr.
No to ja musiałbym dostać naprawdę trzykartowy zestaw strasznie słaby, żebym czy grając szamanem, czy łotrem zdecydował się na Tapeglu. No i co? Co to też jest fankarta? I to on prawie nic nie wnosi, a może tylko wszystko popsuć. No. Naprawdę myślę, że ta karcianka musi ewoluować jeszcze o kilka dodatków, żeby naprawdę znaleźć zastosowanie do niego. No i na pewno to nie jest wybór na areny. Ale jeszcze został nam mag, którego nie mogę znaleźć. O, właśnie. No i jeżeli chodzi o te tanie legendy, to jest zdecydowanie najlepszy. Chociaż naprawdę trudno mi sobie wyobrazić wybór trzykartowy, gdzie wziąłbym jego jakoś zdecydowanie nad innymi kartami. Czyli reasumując w ogóle neutrale, <clears throat> to Ragnaros i Zera jak dla mnie na pierwszych, ex aequo chyba w pierwszym miejscu mogę powiedzieć. Myślę, że potem będzie Onyxia razem z Sylvanas i Cairn Bloodhoofem.
No numer 3 to Leroy.
Tak, Leroy jest tuż pod nimi na arenach chyba. No i może powiedzmy, że ex aequo z Alexstrazą, bo to mniej więcej podobny poziom siły karty, tyle może zmienić na stole. Okej.
Przejrzeliśmy karty neutralne. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do lajkowania naszego fanpage'a. Następny filmik będzie dotyczył legend klasowych. Dziękujemy za uwagę i pozdrawiamy.